Amatorzy jazdy na łyżwach mogą już odwiedzać lodowisko przy ulicy Kubusia Puchatka. Podobnie jak w roku ubiegłym, wstęp na nie jest bezpłatny.
Od czwartku trzydziestego grudnia amatorzy jazdy na łyżwach mogą się ślizgać na tafli przy ulicy Kubusia Puchatka na osiedlu Północ. Miejska ślizgawka powstała staraniem pracowników Moksiru pod kierunkiem Kazimierza Sochy oraz strażaków ochotników. Pierwszą warstwę lodu wylano jeszcze przed świętami. Niestety, aura pokrzyżowała plany uruchomienia ślizgawki na święta.
Próbę pierwszą podjęliśmy już przed świętami tego roku, licząc, że zrobimy przyjemność dzieciom na święta Bożego Narodzenia. No niestety po trzech dniach przyszła odwilż i wstępnie rozpoczęta budowa tafli spłynęła.
Na szczęście po świętach chwycił mróz, więc przystąpiono do budowy lodowiska. W jaki sposób?
To jest zrobione prądownicą, do której jest dołączona specjalna dysza, taka, no taką mgiełką się to wylewa, tak żeby nie tworzyć, żeby się nie tworzyły pęcherze. No, jak widać po, po lodzie, to jest twardy i, i praktycznie gładziusieńki. No. Nic, niczym nie odbiega od, od, od lodu, który jest na sztucznym lodowisku.
Jak się okazuje, na ślizgawkę wielu chrzanowian czekało z niecierpliwością.
Były pytania i nerwowe ruchy, dlaczego mróz już jest trzy dni, a lodowiska jeszcze nie ma. No, lodowiska nie buduje się dzień, tylko trzeba odpowiednią grubość lodu zrobić i chcieliśmy, żeby około trzech do czterech centymetrów udało się tego lodu zrobić. W tamtym roku chcieliśmy zrobić szybciej grubszą warstwę i zalaliśmy śnieg i okazało się, że to była nietrafiona decyzja. W tym roku budujemy wolniej, ale tafla będzie równiejsza i twardsza.
Od czwartku można już ślizgać się do woli, od dziewiątej rano do dwudziestej pierwszej. Pierwszych łyżwiarzy spotkaliśmy na ślizgawce tuż po otwarciu lodowiska.
W tamtym roku jeździłem, no w tym roku wreszcie się doczekałem.
Łyżwy to jest rzeczywiście sport, który można poznać w każdym wieku. Jak to było w twoim przypadku? Od dawna jeździsz?
No, nie, rok temu się nauczyłem, zawsze się bałem na łyżwach, no ale kolega mnie wyciągnął, bo miał swoje łyżwy, no i tutaj mnie nauczył jeździć rok temu.
Masz już teraz swoje?
Tak, tak, kupiłem y, tydzień temu. No.
Widzę, że świetnie sobie radzisz na łyżwach. To już chyba nie pierwszy twój sezon łyżwiarski.
Nie, właśnie już długo jeżdżę, już chyba dwa lata.
A zaczęłaś jeździć, jak lodowisko w Chrzanowie pierwszy raz zrobili, tak?
Tak.
Czyli cieszysz się, że teraz też lodowisko jest?
Tak, bardzo się cieszę, bo bardzo lubię jeździć na łyżwach.
A jak się jeździ, powiedz?
Dobrze, jest równo bardzo.
Można różne figury wykonywać?
Tak, tylko że trzeba się najpierw nauczyć.
A myślisz o tym, że w przyszłości jakąś łyżwiarką może zostaniesz?
Tak, właśnie o tym marzę.
Jazda na łyżwach po równej tafli lodu jest prawdziwą przyjemnością. A ślizgać można się tu do godzin wieczornych dzięki zamontowanemu przy lodowisku oświetleniu. Wystarczy mieć własne łyżwy.
Wstęp jest bezpłatny, każdy jeździ na własną odpowiedzialność. Po prostu tak jak w lecie korzystało się z boisk asfaltowych, to teraz w zimie można korzystać, jeżeli aura na to pozwoli, właśnie ze ślizgawki.
Teraz miłośnikom tego sportu pozostaje zaklinać pogodę, by odwilż, jeśli nadejdzie, nie trwała zbyt długo.